Jakbym miał poszukać drugiego produktu spożywczego, który tak by wspierał naszą strukturę mózgu, neuroplastyczność, no to nie znajdę. System usuwania z naszego ciała niechcianych, zużytych, potencjalnie pronowotworowych komórek. Jesteśmy bardziej skoncentrowani, lepiej nam się uczy. Ogólnie ten fokus jest lepszy niż wypicie kawy. Im więcej siedzimy, mniej się ruszamy, tym zwiększamy ryzyko cukrzycy typu drugiego. Dzień dobry! W dzisiejszym materiale poruszymy kwestię, jak w dwadzieścia jeden dni zrestartować metabolizm, aby to wszystko na nowo się poukładało tak jak trzeba w naszej biochemii. To będą trzy mega proste zasady, o których bardzo często zapominamy. Przede wszystkim pamiętajmy o śniadaniu, ale jest jedna gwiazdka, o której będę mówić, bo nie musimy jeść tego śniadania, jeżeli nie mamy apetytu od rana i też dam Wam taką wskazówkę, co to jest za metoda. Wyobraźcie sobie, że Wasze ciało to nowoczesna fabryka, gdzie co rano dzieje się w niej magia. Przede wszystkim pamiętajmy, że zaraz po przebudzeniu Twoje ciało wysyła taki sygnał do rozbudzenia Twojego ciała, który nazywa się kortyzol i on ma wiele ciekawych funkcji. Czyli można powiedzieć, że ta fabryka po nocnej przerwie nagle musi się szybko rozbudzić i właśnie takim dzwonkiem bardzo głośnym od rana jest ten kortyzol, który do godziny po przebudzeniu powoduje, że Twoja podstawowa przemiana materii, ta, która była uśpiona podczas snu, wzrasta między dziesięć a piętnaście procent, czyli już Twój metabolizm, mimo że nic nie robisz, obudziłeś się i już przyspiesza. Też warto wspomnieć, że do godziny po przebudzeniu bardzo mocno wydzielają się soki trzustkowe, grelina, hormon, który powoduje, że mamy chęć szukania. Pierwotnie to się naz- nazywało szukaj jedzenia, bo umrzesz. Teraz właśnie po przebudzeniu mamy cały czas pierwotny taki instynkt, że często mamy bulgotki takie w żołądku i to właśnie jest sygnał, że uruchomiła się kaskada szukania jedzenia. I w tym momencie warto dostarczyć tego posiłku. Też zaraz przeanalizujemy, czy bardziej węglowodanowy, czy bardziej tłuszczowy, ale jeżeli ktoś nie ma apetytu, może zastosować taki trik, który się nazywa intermittent fasting, czyli jest to okres wydłużonego czasu po przebudzeniu, żeby nie jeść. Wtedy też po nocy, w nocy dzieją się różne ciekawe rzeczy, jak uruchamia się apoptoza, czyli to jest system usuwania z naszego ciała niechcianych, zużytych, potencjalnie pronowotworowych komórek, więc ten efekt mamy od rana Przedłużony, że jeżeli ktoś ma taką możliwość, możliwość, jeżeli ktoś chce świadomie lub po prostu nie chce jeść śniadania, to może te dwie trzy godziny, aż faktycznie fizjologicznie zacznie mieć ochotę na jedzenie. To wtedy to jest ta taka reguła, o której warto pamiętać. Jeżeli już wiemy, że możemy sobie zastosować taki trik, to dla osób, które jedzą śniadania, teraz przeanalizujmy kwestię, czy bardziej węglowodanowo, czy bardziej tłuszczowo. Tutaj przykładowo taką sztandarową potrawą od rana jest owsianka, gdzie dodajemy przykładowo owoce jagodowe, czy to są borówki, czy truskawki mrożone, jakieś masło migdałowe, czy nerkowce i tak dalej, i tak dalej. Ogólnie jest to kompozycja, jeżeli ktoś potrafi zbilansować, może być kompletna i pełnowartościowa, bogata w białko, tłuszcze i węglowodany. Na końcu też jeszcze podam Wam taki przepis kompletny, też będą P D F-y do gotowych owsianek. I też pamiętajmy, że w owsiance znajdują się beta-glukany, które normalizują nasz poziom cholesterolu, czyli to jest taka miotełka, która sprząta nasze tętnice po to, aby nie doszło do sytuacji, że nasze serce kolokwialnie się zapcha i będzie miało zator. A to jest równia pochyła do zawału, udaru, wylewu i tak dalej. Też warto wspomnieć, że w owsiance znajduje się błonnik, który wspiera dwa najbardziej wiodące, kluczowe dla naszego zdrowia bakterie z rodziny Lactobacillus i Bifidobacterium. One powodują, że z tego błonnika powstają średniołańcuchowe kwasy tłuszczowe, octany, propionaty i mamy spotęgowany układ odpornościowy i samopoczucie, bo mimo że dopamina i serotonina, która produkowana jest w naszych trzewiach, w naszych jelitach, nie jest do końca transportowana do mózgu, to mimo wszystko stymuluje dobrze nerw błędny, gdzie mimo wszystko ta komunikacja między mózgiem a jelitami odbywa się wtedy optymalnie i potrafi nam to poprawić samopoczucie i też wzmocnić odporność. Przykładowo dobrą praktyką jest dodanie też do naszej owsianki czy to jogurtu, czy kefiru i orzechów włoskich. Jeżeli chodzi o kefir, no to jeszcze jest spotęgowany efekt wspierający nasze jelita i mózg. Kolejna kwestia to orzechy włoskie, mimo że tam są kwasy tłuszczowe omega trzy z rodziny A L A, czyli one dopiero muszą być przekształcone do D H A, do tej, można powiedzieć, takiego nitro dla naszego ciała. To tu są badania pokazujące, że orzechy włoskie poprawiają naszą neuroplastyczność i to powoduje, że jesteśmy bardziej skoncentrowani, lepiej nam się uczy. Ogólnie ten fokus jest lepszy niż wypicie kawy. Też w nasionach orzechach znajduje się selen, cynk, magnez, a to, takie trudne słowo, kofaktory. To są czynniki, które powodują, że w naszym ciele jest szansa, aby wszystkie procesy oczyszczające, wzmacniające, regenerujące mogły się aktywować. Dlatego też pamiętajmy, że orzechy, nasiona, pestki to jest rewelacja dla ogólnoustrojowego wspierania naszego zdrowia. I tu jakbyśmy przeanalizowali, jest to oczywiście produkt wysokowęglowodanowy, bardziej rekomendowany dla osób, które mają aktywny tryb życia, czyli niesiedzącą pracę, są bardziej w ruchu, muszą cały czas być na biegu, czy też dla osób, które mają za jakiś czas, w ciągu tam powiedzmy dwóch, trzech godzin trening. No to jeżeli ktoś od rana trenuje, to taka owsianka przed treningiem jest rewelacyjna i dla osób bardzo aktywnych, ale z kolei osoby, które mają siedzący tryb życia, taki posiłek nie do końca mm, może się sprawdzić, chociaż też jeszcze są triki przykładowe, jak dodanie cynamonu czy kurkumy, która neutralizuje, może optymalizuje poziom cukru nawet do dwudziestu pięciu procent, bo tutaj osoby, które nie do końca mają, że tak powiem, zdrowy metabolizm, to mogą odczuwać senność po takim posiłku, ale jeżeli w ogóle zjecie taki posiłek, gdzie on jest naprawdę bardzo zdrowy i bardziej wspiera nasze zdrowie, a mimo wszystko odczuwacie senność, no to ja bym zaproponował zrobić chociaż poziom cukru na czczo, żeby sprawdzić, czy coś nie dzieje się z waszymi tkankami, czy ta wrażliwość jest odpowiednia i to tyczy się zwłaszcza osób, które mają siedzący tryb życia i za dużo się nie ruszają, bo niestety badania pokazują, że im więcej siedzimy, mniej się ruszamy, tym zwiększamy ryzyko cukrzycy typu drugiego. A to nie jakiś turbo problem, bo cukrzycę typu drugiego da się wycofać, ale będzie uciążliwie i problematycznie przez jakiś czas. No i teraz przejdźmy do kolejnego posiłku śniadaniowego, który też jest klasykiem, czyli najróżniejsze formy jajek. Jajecznica, omlety, jajka na miękko, sadzone, muffinki i tak dalej, i tak dalej. Pamiętajmy przede wszystkim, że to jest potężny produkt. Przede wszystkim trzeba powiedzieć, że jajo, zaraz dojdę do tych też bardzo istotnych kwestii, ale chcę się skoncentrować na luteinie, zeksantynie, lecytynie i cholinie. To połączenie powoduje, ja też tu zaraz dam dygresję, powoduje, że nasz mózg jest tak odżywiony, że jakbym miał poszukać drugiego produktu spożywczego, który tak by wspierał naszą strukturę mózgu, neuroplastyczność, no to nie znajdę. Więc pamiętajcie, jaja dla zdrowia mózgu jak najbardziej w tym kontekście, bo tutaj znajdują się te cząsteczki. Też ta dygresja, miałem przewlekłe zapalenie spojówki i tak, sterydy nie pomagały. No i oczywiście poszukałem badań dotyczących tej przypadłości i wyszło, że bardzo często przewlekłe zapalenie spojówki wychodzi, jeżeli ktoś ma niedobór luteiny i zeksantyny spowodowane nadmierną ekspozycją przykładowo na słońce, wiatr, czynniki takie zewnętrzne jak U V, czyli słońce I no ja się wpisywałem w ten kontekst idealnie, bo to dopadało mnie w okresie letnim, gdzie, czytał, gdzie pływałem na windsurfingu, a tam woda, wiatr, jeszcze też yy, przykładowo woda chlapała na otwarte oko, więc też podrażnione było oko mechanicznie. I co zrobiłem? Zacząłem jeść dużo jajek i jeszcze wzbogaciłem to suplementacją luteiny i zeksantyny i problem zniknął. I jak miałem co roku przez cztery lata zapalenie spojówki, tak zawsze przed tym okresem letnim sobie zwiększam ilość jajek, plus dodaję suplementację luteiny i zeksantyny i od czterech lat nie mam zapalenia spojówki, więc tutaj naprawdę dla osób, które mają problemy ze wzrokiem, to jest świetna opcja. Jeszcze tutaj chcę nadmienić, że cholina jest prekursorem acetylocholiny, a to jest neuroprzekaźnik, który jest wiodący w kontekście nauki, czyli osoby, które będą miały jakieś egzaminy, chcą czegoś się nauczyć, bo potrzebują na szybki termin. Suplementacja choliną jest naprawdę jak najbardziej wskazana, plus oczywiście elementy żywieniowe w postaci większej ilości jajek. Spinając ten temat w całość, śniadania dla osób, które są naturalnie predysponowane, mają apetyt, jak najbardziej tak, wykorzystujecie wtedy swój naturalny potencjał hormonalny, enzymatyczny, więcej tych wszystkich witamin, minerałów wchłaniane jest do waszego organizmu, przez to, że organizm od rana jest wygłodniały i potrzebuje tego jedzenia. Osoby bardziej aktywne węglowodanowo niech jedzą, czyli tutaj wcześniej wspomniana owsianka, osoby, które mają siedzący tryb życia, nie planują treningu w pierwszej części dnia białkowo-tłuszczowo, czyli tutaj najróżniejsze formy jajek. A jeżeli chodzi o osoby, które nie mają tej potrzeby jedzenia śniadań, też super, pamiętajmy, że przedłużamy okres postu nocnego o kilka godzin i wtedy też przedłużamy czas regeneracji, oczyszczania naszego organizmu przez proces zwany apoptozą, czyli to dla osób, które, że tak powiem, chcą zrobić głębokie oczyszczanie naszego organizmu, jak najbardziej niejedzenie śniadań też będzie ok. Kolejny punkt, który chcę omówić i też jest naukowo udowodnione, że to wspiera tak metabolizm, że mała głowa, to jest aktywność fizyczna. I nie chodzi tutaj o crossfity, maratony, siłownie i tak dalej, tylko o aktywność związaną nawet z niesiedzeniem, tylko staniem podczas pracy. Tu badania też pokazują przykładowo, że osoby, które stoją, mają o dwieście procent lepszą wrażliwość insulinową niż te, które siedzą, czyli lepiej gospodarują węglowodany, czy wcześniej wspomniane, wcześniej wspomnianą owsiankę. Nie jesteśmy senni przykładowo po takim posiłku. To jest pierwsza sprawa. I tutaj kolejna sprawa, chodzi o taką aktywność, która podnosi dosłownie o kilka punktów nasze tętno, czyli jak mamy tętno spoczynkowe sześćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć, no to ruszenie tyłka i stanie nawet w kącie, nie chodząc, już podnosi o kilka punktów, czyli już mamy powiedzmy te sześćdziesiąt pięć siedemdziesiąt. To już jest spoko. Kolejny punkt w naszej tabeli to jest spacer. Taki spacer bardzo wolny podnosi nasze tętno powiedzmy do osiemdziesięciu dziewięćdziesięciu. To już jest sygnał dla naszego ciała. A M P K między innymi już wtedy się aktywuje, czyli to jest takie nitro dla naszego metabolizmu, dla mózgu, serca. Już organizm wie, że te procesy w naszym ciele trzeba przyspieszyć, bo jest większa ilość tlenu, większa ilość krwi, a przykładowo szybki spacer, gdzie podnosimy tętno do stu, stu dziesięciu czy nawet stu dwudziestu, no to to już jest ukłon dla naszego mózgu, wtedy się wydziela B D N F, to jest taki czynnik zmniejszający choroby neurodegeneracyjne, Parkinson, Alzheimer, więc to miejcie na uwadze. Nie chodzi tu o zajeżdżanie się w przedziale tętna sto siedemdziesiąt sto osiemdziesiąt, tylko o systematyczną aktywność, czy to nawet będzie joga, czy taniec, no taniec to już w ogóle tam potrafimy się spocić, tenis, ulubiona aktywność fizyczna, nawet jakby to miało być w ogródku praca sezonowa, czy pójście po schodach zamiast windą, bo mamy codziennie trzy piętra do zrobienia, to już jest ukłon dla naszego organizmu i dla naszego metabolizmu. Jakakolwiek aktywność fizyczna, tu będziemy się trzymać spacerów, bo to jest darmowa aktywność fizyczna, która tak naprawdę wspiera tyle procesów biochemicznych, między innymi wydziela się więcej adrenaliny, norepinefryny. To są hormony, które potęgują tak naprawdę wchłanianie glukozy, wspiera to też naszą trzustkę, uwrażliwia nasze tkanki na insulinę, czyli możemy jeść więcej automatycznie węglowodanów bez wyrzutów sumienia. Też możemy tam przemycić wtedy więcej słodyczy. <laughs> Dlatego pamiętajcie o tym, że spacer, ja tu będę mówić o spacerze, bo to jest dla każdego. Nie będzie wtedy opcji, żeby znaleźć jakąś wymówkę. Spacer jest eliksirem zdrowia dla naszego ciała, pamiętajcie. No i teraz na pewno zadacie sobie pytanie, czy można schudnąć podczas spaceru? Oczywiście, że tak. Dochodzi wtedy do tak zwanej beta-oksydacji, czyli jeżeli spacerujemy dłużej niż dziesięć minut, wtedy włączają się te procesy utleniania kwasów tłuszczowych. Nieważne w jakim tętnie, ważne, żeby był deficyt kaloryczny, to trzeba podkreślić, bo wiele osób myśli, że może schudnąć będąc w nadwyżce kalorycznej. No niestety nie. Ale oczywiście jako no na chwilę nieaktywny sportowiec, bo mam chwilową pauzę, bo mam reaktywne zapalenie stawów, więc o kulach chodzę już drugi miesiąc.
Ale już jesteśmy na dobrej drodze. Jako aktywny sportowiec, tego się trzymajmy już niebawem. Siłownia, rewelacja. Wsparcie naszych stawów. Im więcej mięśni, tym więcej spalamy tłuszczu. Też pamiętajmy, że mięśnie to jest amortyzator. W razie wypadku mamy mniejsze ryzyko. Zresztą osoby, które są otyłe, <laughs> też badania to pokazują, mają mniejsze ryzyko śmiertelności, że tak powiem, w wypadkach samochodowych, bo tu uderzenie przykładowo podczas wypadku powoduje, że ta amortyzacja tkanki tłuszczowej jest naprawdę rewelacyjna, ale osoby, które mają mięśnie w drugą stronę, też mają to mniejsze ryzyko zginięcia w wypadku samochodowym, czy nawet jak spadniemy ze schodów, to też ten gorset mięśniowy może nas ładnie uratować i się nie połamiemy. No i tutaj też mocniejsze treningi, też chcę podkreślić, które tam już wchodzą w przedział sto sześćdziesiąt sto siedemdziesiąt i robimy przykładowo interwały, no to też E P O C, czyli czynnik, który powoduje, że utlenia się tkanka tłuszczowa nawet do dwudziestu czterech godzin po odbytym treningu, więc też pamiętajmy, mocniejsze treningi jak najbardziej tak, ale bazujmy zawsze na tym podstawowym elemencie aktywności, czyli aktywność, ta minimalna, spacer, rower i tak dalej. To jest baza, a potem to wszystko ponadto. I tu jeszcze kilka ciekawostek, właśnie wzrost tego B D N F, czyli czynnika wspierającego nasz mózg, pokazuje, że mamy trzy do czterech razy mniejsze ryzyko tych chorób neurodegeneracyjnych. Też podczas aktywności dochodzi do neurogenezy w hipokampie. Wtedy nawet dochodzi do dwa razy większej ilości, jeżeli to będzie oczywiście w czasie utrzymane, produkcji neuronów. Hipokamp, pamiętajmy, odpowiada za pamięć i uczenie się, czyli osoby, które ruszają się systematycznie, delikatnie, ale systematycznie, mają lepszą pamięć. No i takie perełki jak wzrost testosteronu nawet o dwadzieścia procent po zwykłym spacerze. Kolejna sprawa, redukcja kortyzolu po trzydziestu do czterdziestu minutach nawet może być o dziesięć do piętnastu procent i optymalizacja insuliny, czyli jak zjemy bardzo obfity posiłek węglowodanowy i pójdziemy na spacer, to nawet może nam na dobrą sprawę ten poziom cukru we krwi za bardzo nie skoczyć. No i ostatni, trzeci punkt to sen, bo uwierzcie mi, że podczas snu tam dochodzi, nie wiem, jakby ktoś wpuścił jakąś magiczną ekipę sprzątającą, się tyle dzieje, że na ten temat to powinniśmy og-, nagrać godzinny odcinek oddzielny, bo to jest temat rzeka. Przede wszystkim do dalszych rozważań na temat snu wyjdziemy od faktu, że płyn mózgowy przepływa o pięćset razy szybciej podczas snu. To jest taka ekipa sprzątająca, która przede wszystkim usuwa beta-amyloid. Jest to czynnik, który zwiększa ryzyko chorób neurodegeneracyjnych, tak jak już wcześniej wspominałem. Dlatego też jak się budzimy od rana, to mamy bardzo świeży umysł i czujemy się rzeźko na głowie. Dlatego to jest zasługa tego płynu mózgowego. Przede wszystkim pamiętajmy, że podczas snu dochodzi do wcześniej wspomnianej autofagii, czyli jeżeli się dobrze wyśpimy i jakościowo jest te, też ten sen poukładany, to mamy mniejsze ryzyko wszelkiego rodzaju nowotworów, bo podczas snu dzieje się magia związana z oczyszczaniem, czyli te niechciane komórki są zbierane przez cały system odpornościowy i wydalane, czyli sen równa się mniejsze ryzyko nowotworów i wszelkiego rodzaju chorób. I tu jeżeli chodzi o hormon wzrostu, to u mężczyzn o pięćset procent wzrasta ten hormon, przyspiesza naprawę tkanek, odnawia, rewitalizuje wszystkie tak naprawdę tkanki. U, me, u kobiet to jest około trzysta procent, dlatego pamiętajmy, odpowiednia jakość snu to jest też regeneracja na poziomie komórkowym, odnowa naszego D N A. Nie traktujmy snu jako coś za karę. Też trzeba nadmienić, że podczas snu aktywowany jest też układ odpornościowy, dochodzi do większej produkcji limfocytów T, które produkują cytokiny przeciwzapalne i one neutralizują ewentualne stany zapalne, czyli jeżeli ktoś jest chory, ma podwyższony stan zapalny, to sen będzie równał się z faktem, że odbudowujemy, zmniejszamy ilość tych cytokin prozapalnych i regenerujemy nasze ciało. Dlatego no, pamiętajmy, sen jest też wsparciem dla naszego układu odpornościowego. I też trzeba nadmienić, że dochodzi do konsolidacji naszych wspomnień, informacji, które kodowaliśmy w ciągu dnia. Dochodzi też do usuwania niepotrzebnych informacji, czyli aktywuje się cały system zarządzania informacją. To jest istotne, dajemy do pamięci długotrwałej, to nie jest istotne, usuwamy. I wtedy też podczas snu dochodzi do aktywacji, znaczy mobilizacji hipokampu i powstawania większej ilości neuronów, czyli to znowu przekłada się na lepszą pamięć i lepsze parametry uczenia się. No dobrze, tyle na temat snu, ale co zrobić, żeby ten sen był naprawdę dobrej jakości? Przede wszystkim na dwie trzy godziny przed snem powinniśmy zredukować niebieskie światło, czyli telewizor. Jeżeli ktoś ogląda telewizor, okulary blokujące niebieskie światło, takie pomarańczowe, w telefonie włączenie tego trybu nocnego, to też w jakimś stopniu niweluje światło niebieskie i pamiętajmy, że światło niebieskie zabija melatoninę, a to jest hormon nie tylko, który reguluje nasz cykl dobowy i powoduje, że fajnie w głęboki sen zapadamy, ale też melatonina jest jako sam w sobie hormon bardzo regenerująco niwelująca stany zapalne, czyli to też jest taki dodatkowy plusik dla osób, które chcą się regenerować szybciej. Pamiętajmy o unikaniu alkoholu, bo to, że alkohol spowoduje, że szybciej zaśniemy, to wcale nie spowoduje, że ta długość, jakość, głębokość tego snu będzie lepsza. Czyli to jest dobry zabieg na szybkość uśnięcia, ale beznadziejny na jakość zaśnięcia. Dlatego alkohol przed snem beznadziejna sprawa. Też pamiętajmy, aby pić kawę, stymulanty najróżniejsze stosować do godziny piętnastej, szesnastej. Wtedy też nie będziemy blokować tych hormonów odpowiedzialnych za wchodzenie w odpowiedni stan przygotowania się do snu. Dobrym rozwiązaniem może być stosowanie ciepłej kąpieli albo czytanie książki, gdzie wtedy nasz mózg wchodzi w stan alfa i przygotowuje nas do spoczynku. Też warto wspomnieć o odpowiednim przyciemnieniu naszej sypialni, jakieś diody, żaróweczki migające czy małe światełka, to usuwamy, bo to też, pamiętajmy, patrząc przez pryzmat cyklu dobowego, światło jakiekolwiek powoduje, że nasz mózg ma sygnał, o, chyba już jest poranek, dlatego może to być wszystko zaburzane. Kolejna kwestia, temperatura. osiemnaście, siedemnaście, dziewiętnaście, no to już jest naprawdę ciepło. Nasz organizm potrzebuje chłodnego pomieszczenia, żeby też optymalnie to wszystko uruchomić w naszym mózgu. I teraz wiele osób pyta, jak z tą aktywnością. Delikatne rozciąganie, takie do stu tętna, właśnie rowerek, aktywność na trzy cztery godziny też jest jak najbardziej wskazana. To tylko sprzyja temu procesowi zasypiania i regeneracji, ale takie aktywności hardkorowe jak crossfit na dwie godziny przed snem, no to nie do końca. Lawendowe olejki, też taki dyfuzor z wodą, gdzie daje parę i właśnie ten olejek eteryczny lawendowy jak najbardziej tak, to uspokaja, powoduje, że możemy wejść w fazę snu głębokiego. Dla osób, które no, mają jakieś problemy takie natury biznesmeni, dajmy na to, czy problemy życiowe, stosowanie melatoniny czy jakichś ziół, jak najbardziej tak, tylko pamiętajmy, że to bardziej jest narzędzie, a przyczynę musimy znaleźć i rozwiązać gdzie indziej. Podsumowując ten temat, śniadania lub posty okresowe, delikatna aktywność fizyczna i sen to są trzy czynniki, które powodują, że podziękujecie mi, jeżeli zastosujecie to przez dwadzieścia jeden dni. Ja kiedyś byłem totalnie rozstrojony i sobie zrobiłem taki eksperyment, naprawdę się sfokusowałem nad tą temperaturą powietrza, nad Pierwsze, w pierwszym okresie robiłem przedłużone posty, potem jadłem bardziej tłuszczowo, bo nie miałem aktywności, potem testowałem też te owsianki i uwierzcie mi, że naprawdę po pierwsze schudłem dużo i nabrałem takiej witalności życiowej, dlatego te elementy trzy są kluczowe dla naszego zdrowia i sylwetki. Ten temat też jest szeroko mówiony na naszej platformie Motywator T V. Tam macie pakiet premium, gdzie macie nie tylko kursy wideo na ten temat, ale macie też aplikacje do generowania posiłków. Też możecie sobie właśnie śniadania wymiennie robić najróżniejsze owsianki czy potrawy z jajek. Tam wszystko możecie sobie dopasować, żeby to było zgodne z tym całym harmonogramem, o którym dzisiaj mówiłem.
Za sto czterdzieści dziewięć złotych macie dostęp do aplikacji, gdzie znajdują się jadłospisy, czy to na odchudzanie, czy na budowanie masy mięśniowej. Możecie też jadłospis wymienić spośród dwunastu, czy to na odporność dla aktywnej osoby, wegetariańska, dash, wysokotłuszczowa i tak dalej. Każdy posiłek, jak Wam nie pasuje, możecie wymienić spośród dwóch i pół tysiąca przepisów. Macie też fajną opcję filtrowania po szybkości szykowania posiłków, piętnaście, trzydzieści, czterdzieści minut, czy to ma być posiłek białkowo-tłuszczowy, czy to ma być śniadanie, obiad, kolacja. To jest bardzo fajna opcja. Ponadto macie dwadzieścia godzin kursów wideo, dwadzieścia pięć godzin audiobooków, tysiąc sto infografik i jako bonus kursy wideo pomagające Wam zrozumieć proces odchudzania i schudnąć raz na zawsze.
Więcej informacji macie w opisie. Piszcie w komentarzach, co jeszcze, jakie materiały mam przeanalizować. No i widzimy się niebawem.